Dziś w Zamku Książ pod Wałbrzychem z rąk pani minister Antoniszyn-Klik i z rąk pani prezes Barbary Kaśnikowskiej kolejne firmy otrzymały certyfikaty zezwalające na prowadzenie działalności gospodarczej w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Wśród firm w ten sposób wyróżnionych znalazł się również GKN ze swoją częścią, która związana jest z dodatkową rozbudową i dobudowaniem dodatkowej hali. Widać z tego niezbicie, że przyjęta przez miasto strategia polegająca na tym, że w czasach kryzysu nie tyle się poszukuje nowych firm, co wspiera już istniejące, żeby rozbudowywały się, inwestowały i tworzyły nowe miejsca pracy, przynosi absolutnie dobre rezultaty. Po zeszłorocznej inwestycji związanej z rozbudową i modernizacją już istniejącej części GKN-u i wybudowania nowej hali, zatrudnienia kolejnych 100 pracowników, tegoroczne działania przynoszą równie dobre rezultaty. Możemy już się cieszyć z nich, bo kolejne przedsięwzięcia zaowocują prawie 70 nowymi zatrudnionymi, spowodują kolejne wielodziesiątmilionowe inwestycje, które zarówno utrwalają GKN na tym terenie, jak i powodują, że rozszerza on zakres swojej działalności, jednocześnie obejmując nowe przestrzenie, nowe działanie, a tym samym stają się największym podstawowym pracodawcą na terenie naszego miasta. Pracodawcą, którego byśmy sobie absolutnie życzyli. Dlatego raz jeszcze podkreślę, że przyjęta strategia na czasy kryzysu przynosi absolutnie najlepsze rezultaty, że przynosi nowe zatrudnienie, nowe inwestycje, nowe miejsca pracy.